Witam serdecznie, ja jestem Piotrek, a to jest kanał Irlandzki Szlak. Słuchajcie, znajdujemy się obecnie w Dublinie, w zasadzie w samym środku miasta, w miejscu, które się nazywa Phoenix Park. Jest to ogromny teren o powierzchni ponad 700 hektarów. W zasadzie to są takie chyba zielone płuca Dublina, tak by to można było nazwać. W skład tego terenu między innymi na przykład wchodzi ogród zoologiczny, no naprawdę jest bardzo duże to miejsce. Ja to jestem po raz pierwszy. I siedzę sobie nad takim jeziorkiem bardzo fajnym. Tam z drugiej strony kaczki pływają. Już wam mówię, po co tu przyjechałem. Nie było przez jakiś czas filmów na kanale, ale to głównie dlatego, że no niestety w Irlandii póki co jest cały czas beznadziejnie sucho. W ogóle deszcz nie pada. Jeszcze w zeszłym tygodniu mieliśmy kolejną falę upałów, co w zasadzie pogorszyło sytuację na moich miejscówkach grzybowych póki co. No nie ma śladu. No i stwierdziłem, postanowiłem, że wrzucę jakiś film na kanał dopiero jak się coś ciekawego stanie, jak coś interesującego nagram, coś czym będę mógł was naprawdę zainteresować. No i ten moment chyba nastąpił. Właśnie w tym parku rosną borowiki szatańskie, a w zasadzie to krwistoborowiki szatańskie, bo taka jest ich nowa nazwa. No i tak, moja choroba już jest silnie postępująca, skoro przyjechałem ponad 160 km tylko po to, żeby oglądać grzyby i je wam pokazać. Słuchajcie, z tego miejsca chciałbym jeszcze pozdrowić Jarka Grzybofila, który usilnie od dłuższego czasu już próbuje znaleźć właśnie krwistoborowiki szatańskie i do tej pory chyba mu się jeszcze nie udało. No, życzę ci, Jarku, żebyś odniósł sukces, żeby się w końcu udało znaleźć, albo żeby chociaż jakaś taka dobra dusza, tak jak mi, po prostu podała ci namiary, gdzie w danym momencie te grzyby rosną i gdzie można pojechać je nagrać. Pozdrawiam. Dziękuję ci bardzo, Łukasz, za informację. Stwierdziłem, że muszę tu przyjechać i wam je pokazać. One się znajdują gdzieś tu na terenie tego jeziorka. Dobra, zobaczmy, co tu się dzieje. To nie są borowiki szatańskie, tylko gorzko borowiki korzeniaste. Natomiast spójrzcie tutaj. Ktoś je niestety poniszczył. Wow. Słuchajcie, aż mi się ciepło zrobiło. Tutaj te jeszcze rosną. Ktoś poniszczył, ale przynajmniej sekcję zrobimy. Przekrój. Czekajcie, bo tu było więcej owocników. Tu jest kolejny, spójrzcie. Wow.
I tu są trzy następne. Już wam powiem o tych grzybkach trochę więcej, tylko na razie jestem w szoku. Tu jeszcze młody owocnik. I ten też piękny. Wow. Ale generalnie to wygląda, że ktoś tu chodzi i zbiera te gorzkoborowiki korzeniaste. Nie wiem, czy ludzie je jedzą. O, tu jeszcze rosną takie piękne młode owocniki. Piękne, patrzcie jaki trzon. Nie ma jak zbierać grzyby w centrum miasta i to jeszcze niejadalne grzyby. Dobra, wróćmy do naszych borowików szatańskich. Trochę tutaj jeszcze z nimi spędzę. Generalnie owocniki tak. Jak widzicie w przekroju z czasem ten miąższ zaczyna sinieć. Tutaj również widać takie krwisto-czerwone przebarwienia w środku. Jeżeli chodzi o same grzyby, no to owocniki, tak jak widzicie, mają z wierzchu dosyć jasną barwę i dosyć nieregularny kształt. Jeśli chodzi o hymenofor, to on początkowo jest żółtawy, a z czasem staje się właśnie krwisto-czerwony. U jeszcze starszych już taki bardziej oliwkowy, jeszcze ciemniejszy. Również trzon ma czerwone zabarwienie, tylko tutaj te grzybki niestety są bardzo, ale to bardzo przesuszone i no te kolory nie są już takie, jakbyśmy chcieli zobaczyć. Ten jest piękny. Oczywiście są to grzybki trujące. Nie są jednak one tak straszne, tak groźne, jakby się co po niektórym wydawało. W stanie surowym oczywiście można doznać dosyć silnego zatrucia. Natomiast są kraje, w których po obróbce się te grzyby normalnie spożywa i w Rosji je ponoć nawet marynują i jedzą, no ale z drugiej strony to w Rosji ludzie robią bardzo różne dziwne rzeczy i żyją, prawda? Wiem, że znaleziono w tych grzybach niewielkie ilości muscymolu, czyli tej samej substancji, która jest zawarta w muchomorze czerwonym, ale nie to jest uznawane za przyczynę zatruć. Do tej pory, do niedawna jeszcze kompletnie ludzie nie znali, nie wiedzieli, jaka substancja jest przyczyną, a tutaj udało mi się wyczytać, że całkiem niedawno odkryto, że jest to substancja zwana bolesatyną, która może mieć toksyczne działanie, ale również to nie jest w 100% potwierdzone.
Słuchajcie, ja jeszcze tutaj się trochę pokręcę, porobię dużo zdjęć i dużo filmików tym grzybom, bo takie spotkania się nieczęsto zdarzają i nawet pomimo, że te grzyby nie są już w najlepszej kondycji i są częściowo poniszczone, to nadal jestem bardzo szczęśliwy. Jeżeli chodzi o smak, to ponoć jest łagodny, nie wyczuwa się żadnego gorzkiego smaku tutaj w tych grzybach. Zapach również jest bardzo łagodny, natomiast starsze owocniki, czego właśnie przed chwilą doświadczyłem, wydalają taki zapach delikatnie zbliżony do padliny. Bo ja tutaj zacząłem przed chwilą robić zdjęcia, przysunąłem, że tak powiem, nos tutaj w stronę tego kapelusza i poczułem taki bardzo dosyć no, nieprzyjemny zapach. Tak więc, moi drodzy, to są krwistoborowiki szatańskie, a ja w tym momencie dziękuję wszystkim, którzy zostali do końca. Do zobaczenia wkrótce.